Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Sławni w pryzmacie portretu. Dzisiaj na tapet bierzemy Hansa Christiana Andersena. Kto nie zna jego bajek, kto nie zna jego baśni. E, Brzydkie Kaczątko, Mała Syrenka, Calineczka i wiele innych tytułów. E, ja nazywam się Marzena Trida i pasjonuję się między innymi czytaniem z daty urodzenia i żeby nie przedłużać, zapraszam Was do ekranu obok, gdzie będziemy mogli zobaczyć portret naszego pisarza i od czego tak właściwie chciałabym zacząć. Standardowo podwójna wibracja w portrecie głównym, czyli w tym portrecie charakteryzującym no, naszego autora. O czym tutaj ta podwójna kapłanka nam świadczy? Przede wszystkim o przeogromnej wręcz wrażliwości na świat. Tą wrażliwość podbijać będzie jeszcze osiemnastka tutaj na pozycji piątej oraz szóstka na pozycji cienia. Jest to bardzo istotnym elementem, są to bardzo istotne elementy, ponieważ one też dają takie niezrozumienie dla świata um, i taką nieumiejętność znalezienia się w tym świecie. Co więcej, e, mamy tutaj dość dużo dziesiątek w portrecie, chociażby tą, która idzie, że tak powiem, z darów, ale też z poprzedniego wcielenia. E, W portrecie cienia też mamy dwie dziesiątki, e, czyli to jest taka troszeczkę chwiejność, takie, że niby wiem, co chcę robić, ale nie wiem, jak chcę to robić i takie kręcenie się troszeczkę też wokół własnej osi. Wracając jednak do tych podwójnych wibracji, do tych podwójnych dwójek, też nam daje to informację o jego dość bliskiej relacji z kobietami i mam tutaj z kobietami z rodziny przede wszystkim, bo dwójki, bo kapłanki bardzo często są to relacje z kobietą z rodu i to przede wszystkim starszą z rodu, niekoniecznie mama, ale to pokolenie wyżej, czyli tutaj stawiamy na babcię. I jak czytamy w jego biografii, um, jego babcia go wychowywała, tak? Przez pewien okres czasu ojca nie było i ten brak ojca możemy, tego braku ojca możemy dopatrywać się tutaj w czwórce, tak? Czyli typowo w cesarzu, lecz również tutaj w ósemce. To są dwie takie wibracje, które właśnie mogą nam sugerować, czego nam może brakować, tym bardziej, że one są po przeciwnej stronie, tak jakby, e, więc to właśnie tutaj taka sugestia, że tej siły, tej męskości może brakować.
Wracając jednak do tych wibracji, dwójka, dwójka, osiemnastka. To tak jak już wspomniałam, trochę niezrozumienie dla świata, ale też jak czytamy w jego biografii, to jest takie mm, osamotnienie troszeczkę, swego rodzaju kompleksy, które właśnie będą nam wynikały głównie z tej osiemnastki, bo to jest takie trochę nakręcanie się, zastanawianie się, co, jak, gdzie, dlaczego. Zbyt duże analizowanie bardzo często. Um, a dwójka, ta podwójna kapłanka, tutaj też może nam mówić o takim dużej empatii do świata, a w momencie, kiedy to nie jest tak jakby odwzajemniane, to jest taki ból wewnętrzny. Dalej, niepokój ducha, skomplikowany też charakter, nadmierna wrażliwość i egocentryzm. Egocentryzmu możemy się dopatrywać tutaj troszeczkę i też w tej szóstce, w kochankach, która, kochankowie, którzy są otoczeni dwoma kapłankami i tutaj tym cesarzem. To jest takie halo, jestem ja. Ludzie, czyli kochankowie, mają działać dla mnie, bo ja, w jego mniemaniu oczywiście, ja działam dla innych, więc niech inni działają dla mnie. E, tutaj, jak również wspomniałam, nadmierna wrażliwość idzie nam z osiemnastki. E, to jest takie bardzo duża sensytywność, jeżeli mam nadzieję, że dobrze mówię. E, Czternastka też daje takie dodatkowe, płynące, że tak powiem, emocje. A co więcej, patrząc na numerologię i jedenastka z dwójki, ja zawsze powtarzam, że to jest taka e, walka między sakrum a profanum, między głową a sercem, między tym, co czuję, a tym, co myślę, tym, co do mnie przychodzi, a tym, co chciałbym, żeby do mnie przyszło. Mm. Następna rzecz, e, też dość istotna, tutaj znowuż będę się odnosiła do tych osiemnastek i dwójki. E, z jednej strony mamy przefantastyczne wręcz baśnie, które stworzył, które do dnia dzisiejszego są ekranizowane. No Małą Syrenkę chociażby niedawno, nie wiem czy na Disney Plus, nie wiem, nie wiem na jakim programie było to wydane, ale nadal ta jego wyobraźnia, czy takie inne troszeczkę spojrzenie na świat wciąż i wciąż jest żywe. Przy czym, no właśnie, i znowu to powiem, podwójna kapłanka i osiemnastka e, może nam dawać takie Niezadowolenie, bo nie rozumiecie, o co mi chodzi. W pierwotnym zamyśle baśnie Andersena były tak jakby z wierzchu dla dzieci, ale głębokie znaczenie miało być dla dorosłych. I jego dość duża frustracja, jak czytamy właśnie w jego biografii, wynikała też z tego, że ludzie tego nie potrafili zrozumieć. Że ludzie myśleli, że to jest wszystko dla dzieci, a to totalnie, totalnie nie o to chodziło. Zresztą, <laughs> jeżeli zagłębimy się w oryginalne baśnie, to możemy tam się doczytać, że one wcale nie były takie e, miłe, fajne i kolorowe, bywały dość krwawe. E, ale to zapraszam Was serdecznie do lektury i oczywiście możecie w komentarzu napisać, jakie jego baśnie znacie, jakie jego baśnie, e, nie wiem, najbardziej lubicie mm, lub które najlepiej Wam się kojarzą. Kontynuując tutaj, znowu tak będę się dalej odnosiła do tych trzech akurat wibracji, chociaż tutaj ta szóstka, ty kochankowie, też odnośnie tego, co chcę powiedzieć o jego orientacji seksualnej, tutaj będzie miało dość duże znaczenie, ponieważ Hans nie do końca był skonkretyzowany, czego on tak właściwie chce. Wynikało to z jego zachowania um, odnośnie korespondencji z jednego z przyjaciół. Um, tam możemy doczytać, pozwolę sobie zacytować. Usycham z tęsknoty do ciebie tak, jak do pięknej kalabryjskiej dziewczyny. Moje uczucia do ciebie są takie, jak uczucia kobiety. Ta moja kobieca natura tutaj, tak? Nie pozwala, e, musi pozostać tajemnicą, przepraszam. E, jego przyjaciel niestety, jak sam określił, nie był w stanie odwzajemnić tych uczuć. E, no i tutaj konflikt, jak wiadomo. E, co jeszcze możemy powiedzieć? Takie trochę chwiejność tutaj nam też będzie wychodziła e, właśnie z tych dwóch wibracji, z kochanków i z umiarkowania. To jest takie, że niby chcę, ale nie do końca wiem jak. Chcę, ale nie mogę, na przykład. Um, w ogóle tutaj data czy portret, wibracje, które mamy, są raczej takie mało skonkretyzowane e, i szczerze odnoszę wrażenie, że gdyby nie... Um, jejku, ja teraz dokładnie nie pamiętam, e, kto go dostrzegł, bodajże... O kurczę, król Fryderyk, e, król Danii, król chyba Fryderyk szósty, już sobie spojrzałam w notatki, um, którego odwiedził w, w szkole, to i um, wyszedł do niego z propozycją współpracy, to nie wiem, czy on by tak daleko zaszedł z takim portretem. Niby ten cesarz mógłby się wybić, ale mam co do tego szczere wątpliwości. Skąd jeszcze tutaj taka mm, dość dobra wyobraźnia, dziecięca przede wszystkim, tutaj, tutaj ta, to, to ten głupiec będzie nam tutaj dawał właśnie też takie um, łączenie niektórych rzeczy, zwracanie uwagi z innej perspektywy na pewne rzeczy. Um, tylko właśnie, ja powiem Wam szczerze, dopiero jak zaczęłam czytać biografię, to dowiedziałam się, że bardzo wiele dzieł, które Hans napisał, były beznadziejne. <laughs> Tak, więc ym, no my znamy go od tej strony wielkiego pisarza, a tak po prawdzie wiele jego um, baśni, czy wiele jego sztuk, ponieważ też pisał sztuki teatralne, było po prostu nijakich, tak? Um, I tutaj możemy też nawet, śmiem powiedzieć, y, że było to byle jakie. Dlaczego? Osiemnastka. Dlaczego? Bo czternastka. Czternastka często nam daje takie, dobra, zrobię, najwyżej później udoskonalę. I gdyby ta czternastka na przykład zamieniła się z tą czwórką, no nie, nie może się zamienić z czwórką akurat, ale z dwójką, gdyby się zamieniła, no to wtedy mogło to by pójść w zupełnie innym e, kierunku, takim dosłownie doskonalenia się, a tutaj ja nie wiem, czy Hans z czasem, z wiekiem nie szedł bardziej w byle jakość. No ale to tutaj nie mnie oceniać. E, także kochani, na dzisiaj to tyle. E, dajcie znać, jak Wy odbieracie tego autora, czy lubiliście jego baśnie, czy może ekranizacje Wam się podobają. E, z mojej strony na dzisiaj to tyle i Wam serdecznie dziękuję. Widzimy się niebawem na kolejnych filmikach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!